Zaczniemy od wytłumaczenia, czym jest trading, bo myślę, że bez zrozumienia tego pojęcia nie będziemy w stanie przejść do bardziej złożonych aspektów tej czynności. Trading nie ma, nie ma nic wspólnego z inwestowaniem czy oszczędzaniem i tutaj sobie trzeba jasno rozdzielić te czynności grubą kreską. Wszystkie czynności, które będziemy dokonywać na rachunkach, będą miały charakter czysto spekulacyjny. To znaczy, że tradując nie budujemy wartości. My nie przeznaczamy naszych środków na realną budowę wartości jakiegoś przedsiębiorstwa czy jakiegoś aktywa. Nasze działania będą polegać na kupnie i sprzedaży instrumentów finansowych, gdzie nie będziemy podejmować wysokich nakładów na ocenę wartości inwestycji. Spekulacja to gra rynkowa, która opiera się jedynie na cenie i dzięki analizie ceny możemy wykorzystywać okazje, które trafiają się w bardzo krótkim okresie czasu. Okazje te mogą się trafiać na różnych aktywach, rozpoczynając od cen akcji, walut, surowców, towarów, kończąc na kryptowalutach. My, jako traderzy, staramy się przewidzieć wzrost bądź spadek konkretnego instrumentu i na tym zarabiamy. Zatem podstawą do podejmowania decyzji jest tutaj odpowiedź na pytanie, z jaką sytuacją mamy do czynienia na konkretnym danym instrumencie. Czy mamy obecnie cenę z tak zwanym dyskontem i uważamy, że cena powinna znajdować się dużo wyżej, czy może mamy cenę z tak zwaną premią, czyli rynek wycenia instrument zbyt wysoko. Profesjonalni traderzy doskonale się orientują w zmianach cen, zanim te w ogóle nastąpią. Ale jeśli już wspominamy o profesjonalnych traderach, to profesjonalistów nie wyróżnia tylko wiedza, która stoi za podejmowanymi decyzjami, ale również kompletny plan, plan zarządzania ryzykiem oraz odpowiednie nastawienie psychiczne. Zatem trading bardziej przypomina rozgrywkę szachową, gdzie wszystkie strategiczne ruchy są bardzo przemyślane i wynikają z obiektywnych rzeczy.